W dzisiejszym odcinku wielki przegląd trendów na wiosnę i wiosennych stylówek. To jest odcinek realizowany we współpracy z marką more moi. Znacie ją już z moich poprzednich filmów i lubicie, więc dziś będzie dużo mierzenia i dużo opowiadania. Zaczniemy od sukienek, dlatego nie wiem, czy też tak macie. Dajcie mi znać w komentarzu, wystarczy, że wpiszecie tak, że na wiosnę bardzo mi się chce sukienek. Myślę o sukienkach, dlatego że ja bardzo lubię latem, żeby mi było wygodnie, żeby te sukienki były takie, wiecie, na różne okazje. Więc zaczniemy od sukienek, ale zanim to, kto nie subskrybuje, niech koniecznie kliknie subskrybuj. Rośniemy jak burza, jeśli chodzi o kanał, ale wiem, że nie wszystkie z Was subskrybują, także kto nie subskrybuje, ten nadrabia. Ok, zaczynamy od chyba dziś najsłodszej propozycji, bardzo w trendach, tym bardziej, że taką słodką, krótką sukienkę połączyłam z butami w typie Mary Jane. Mówiłam Wam w poprzednim odcinku, że one są bardzo modne. Do tego, jakby tej słodyczy było mało, dodałam jeszcze skarpeteczki i perły. E, oczywiście te perły są już takie trochę bardziej e, nowoczesne. I koszyczek. Koszyczek e, pleciony ręcznie, kupowałam go w, w tamtym sezonie, bardzo go lubię do, do takich stylówek, trochę sielskich, ale właśnie takich delikatnych, więc zobaczcie, jaka fajna jest ta sukienka. Ma super dekolt, który z jednej strony jest bardzo kobiecy, ale z drugiej nie za głęboki, przynajmniej dla mnie, bo ja bardzo głębokich dekoltów nie lubię. Fajne ma rękawki, bardzo wygodną gumkę z tyłu i przy tym bardzo, bardzo delikatny materiał. Zresztą wszystkie te rzeczy, które Wam dzisiaj pokażę, są bardzo dobrej jakości. More moi to jest polska marka i moim zdaniem taką charakterystyczną rzeczą dla nich jest to, że te rzeczy są naprawdę wspaniałe w dotyku. Kto ma, pewnie potwierdzi. Drugą sukienkę już chciałam wystylizować, wiecie, tak bardziej po włosku, bardziej hot, bardziej w stylu Dolce Gabbana. Czarna sukienka w kropeczki, podobny fason, ale długość już midi. Do tego dodałam buty z odkrytą piętą z wydłużonym noskiem, tak żeby trochę wydłużyć nogę przy tej długości midi. Dodałam zamiast koszyka, który też by fajnie wyglądał, wiecie, koszyk do tej sukienki, sandałki, włoskie miasteczko, też by było ekstra, ale tutaj tak bardziej miejsko chciałam dodać lakierowaną torebkę w stylu lat dziewięćdziesiątych, żeby znowu tak sielsko nie było, żeby Wam pokazać, że ten sam fason sukienki można stylizować na bardzo wiele różnych sposobów. Też, żeby było jeszcze bardziej elegancko, można dorzucić dużą, ciemną marynarkę. Ona będzie później, słuchajcie, w e, stylówkach, ale na przykład właśnie taka e, wyglądałaby super. Bardzo często dostaję też od Was pytania, czy jeśli chodzi o ubieranie się na okazję, to czarny wypada założyć, szczególnie na takie wiosenno-letnie okazje, wiecie, typu komunia, jakaś rocznica rodzinna, no ogólnie wiecie, takie rodzinne okazje. Czy to jest błąd, czy nie? Dziś Wam nie odpowiem, bo zależy mi na tym, żebyście koniecznie zapisały się na moje darmowe szkolenie, które odbędzie się w poniedziałek siódmego kwietnia i będzie ono właśnie dotyczyło trzech błędów, jakie popełniamy w stylizacjach na okazję. Link do zapisów znajduje się oczywiście w opisie filmu, tak jak i wszystkie linki do ubrań dzisiaj prezentowanych. Lecimy dalej ze stylóweczkami i tu wjechała ta bluza. Ja zakochałam się w tym kolorze, bo zobaczcie, jak pięknie moje oczy przy nim wyglądają. Na pewno to widzicie nawet w kamerze. Postanowiłam tę bluzę wystylizować trochę inaczej niż dresowo, czyli do spódnicy, do spódnicy w podobnym kolorze. Zresztą a propos trendów, to tak jak sukienki były w tym takim trendzie bardziej garden, tak tutaj mamy bardzo modny kolor, bo wszelkie odcienie fioletu na wiosnę rządzą. I do tego dodałam modne New Balance'y, grube skarpety i nowoczesną torebkę, tak żeby całość była taka, wiecie, dynamiczna. Ta bluza ma rozmiar M na L i wiem, że będziecie pytać, więc wszystkie rozmiary, które na mnie widzicie, to jest rozmiar M. Jak coś będzie w innym rozmiarze, to oczywiście Wam powiem. Ale szczerze mówiąc, do tej stylizacji widziałabym jeszcze większą bluzę, czyli nawet X L, czyli coś takiego, wiecie, super, super, super wielkiego. Aczkolwiek jak ktoś nie lubi oversize'ów, to właśnie ten rozmiar M na L do tej spódnicy, którą mam rozmiar M, wygląda bardzo fajnie. Ale oczywiście tę spódnicę można też wystylizować inaczej, na bardziej elegancko. Tutaj dodałam te buty z wydłużonym noskiem, które też Wam pokazywałam w poprzednim odcinku, bo wiecie jak to jest. Jak ja Wam coś pokazuję, to ja w tym później chodzę. To nie jest tak, że Wam pokazuję, a sama tego nie używam. Zawsze wybieram te rzeczy, które dla mnie są super i tak samo jak robię selekcję, jak współpracuję z jakąś marką, wybieram te rzeczy, w których sama chętnie bym chodziła. Więc przy tej super miękkiej spódnicy możemy dołożyć właśnie sweterek. Zresztą wiecie, że more moi jest bardzo dobre w sweterki. Te swetry mają super skład. Skład tego sweterka to jest dziewięćdziesiąt procent wełny z merynosa i dziesięć procent kaszmiru. Dlaczego to jest ważne, szczególnie na wiosnę, lato? Dlatego, że akurat wełna i kaszmir mają właściwości termoregulacyjne, czyli nawet jak będzie Wam bardzo gorąco, to one bardzo szybko oddają to ciepło, więc dlatego warto jest mieć dobre składy w szafie. Więc tutaj mamy Elegancki sweterek i buty z czubkiem i cała stylówka jakby zupełnie zmieniła swój charakter, mimo że torebkę zostawiłam tę samą. Moim zdaniem to jest taki uniwersalny też kolor na wiosnę, lato, że pasuje do bardzo, bardzo wielu różnych stylówek. Kolejna stylizacja to stylizacja taka bardzo domowa, aczkolwiek taki bambusowy zestaw, bardzo miękki, bardzo wygodny, można wystylizować na różne sposoby, bo wiecie, trampki, jeansowa kurtka i spokojnie można w nim biegać weekendowo na przykład i załatwiać różne sprawunki. Ja tutaj z moimi <laughs> uśmiecham się, bo mam szalone te kapcie absolutnie, ale zobaczcie, jak całość wygląda fajnie też podomowo. Bardzo często o tym zapominamy, że przecież w domu, nawet jeśli jesteśmy w nim same ze sobą, fajnie jest się fajnie czuć. Może właśnie trochę z przymrużeniem oka, tak jak przy tych kapciach, ale przede wszystkim wygodnie. Bambus ma to do siebie, że jest niesamowicie delikatny, że jest taki miękki dla skóry. To jest taki zestaw, z którego po prostu nie chce się wychodzić. Gdybyście chciały tę bluzę nosić po prostu na sportowo, to są oczywiście do tego spodnie w tym samym kolorze, do tego szare buty, albo białe sportowe buty, albo trampki, konwersy i też człowiek wygląda fajnie. Ja bym na to pewnie do dresu dorzuciła szarą marynarkę. Tę marynarkę zamówiłam właśnie w rozmiarze L, żeby weszła na bluzę. Więc wyobraźcie sobie, ta bluza, dresik w tym samym kolorze, na to marynarka, szare New Balance'y, ta jasna torebka i mamy znowu weekendowy zestaw albo na przykład na podróż. Ja bardzo często się tak ubieram do samochodu, czyli dres, a na to narzucam sobie marynarkę, szczególnie jak później mam jakieś, wiecie, takie mini spotkanie biznesowe. Ostatnio dużo jeździmy, konsultujemy firmy, które chcą zacząć działać w internecie, bo tym się zajmuje mój mąż, ale ja czasami też, wiecie, jestem dobra w strategii, więc narzucam sobie marynarkę <laughs> na dres i wiecie, każdy zrozumie, że dopiero co przyjechałam po trzystu kilometrach w samochodzie, jednak wygląda się trochę bardziej elegancko. Od razu Wam powiem, że do tej marynarki szarej, to jest taki piękny gołębi kolor, są spódnico spodnie, albo tu akurat zamówiłam L i się w nich utopiłam, więc na mnie zdecydowanie M-ki, albo właśnie takie szare gołębie, szerokie spodnie. Skoro jesteśmy przy tej bluzie, to zobaczcie, że też bardzo fajnym kolorem, takim trochę delikatniejszym i moim zdaniem to jest akurat bardzo fajny zamiennik takich zwykłych szarych dresów. Taki kolor pistacjowy, delikatny, też będzie bardzo fajny. Huh, lecimy dalej z tymi stylówkami, słuchajcie.
Co my tu mamy następnego? Następne były stylówki biurowe. Tu akurat w tej stylizacji pokazuję Wam te spódnico spodnie w rozmiarze M i w takim grafitowym kolorze. I to jest fajne, że to nie jest czerń, tylko właśnie taki głęboki grafit, bo jest zdecydowanie fajniejszy dla większości typów kolorystycznych. I hit tego odcinka to jest biały t-shirt. Dlatego, że dawno, dawno, słuchajcie, nie spotkałam t-shirtu, który by tak dobrze leżał, a nie był bardzo szeroki, bo jednak w sklepach jest teraz dużo takich szerszych, a ten jest taki bardziej rozciągliwy, trochę bardziej przy ciele i zobaczcie, jak bardzo fajnie wygląda w tej stylówce, czyli te spódnico spodnie, biały t-shirt zabudowany, więc spokojnie nadaje się do biura. I na to marynarka. I mamy fajny komplet, oczywiście do e, moich dodatków, które też widziałyście milion razy, ale wiecie, jak kupicie dobre dodatki, to one robią Wam klamrę za każdym, za każdym razem. Ta torebka jest teraz trochę z jajem, żenujący żart prowadzącej, dlatego że dodałam do niej jajko sadzone jako <laughs> przywieszkę. Słuchajcie, to jest taka przywieszka, o którą mnie każdy pyta. Jak siedziałam ostatnio na kawie, czekałam na znajomą, to po prostu ludzie podchodzili i się pytali, skąd jest ta przywieszka, więc to jest taki fajny starter konwersacji. Za to lubię modę, że można ją, wiecie, traktować trochę z przymrużeniem oka, dać sobie na luz, nie przejmować się, czy to aż tak bardzo wypada, czy nie wypada i mieć coś, co jest po prostu zabawne. Kolejna biurowa stylówka, czyli moje ulubione szerokie spodnie z more moi. Uwielbiam je i dla mnie to jest bardzo ważne, nie wiem, czy dla Was też, możecie mi dać znać w komentarzach. Ja nie bardzo lubię prasować i słuchajcie, przygotowując ten duży odcinek, wiecie, ja muszę wszystko wyprasować, żeby fajnie e, wyglądało. Te rzeczy prasują się genialnie. Ja mam tylko parownicę, nie mam zwykłego żelazka i naprawdę one w kilka sekund są gotowe do założenia. Dla mnie to jest niebagatelny plus każdego ubrania, że wiecie, nie muszę się męczyć z każdym zagięciem, tylko e, parownica daje sobie z tym radę. I tu mamy kamizelkę, ja kocham kamizelki, noszę je zamiast topów. Jeśli ona jest dla Was zbyt rozebrana, to spokojnie właśnie zakładacie ten biały top pod spód i też to będzie bardzo fajnie e, wyglądało. Tu dodałam buty z wydłużonym czubkiem, bo ja do szerokich spodni lubię wydłużony czubek i dużą już biurową torbę. Oczywiście na to zawsze można też narzucić granatową marynarkę. I ostatnia już stylówka na dzisiaj, też biurowa i też w trendach, dlatego że to są spodnie, które nie są takimi tradycyjnymi chinosami, tylko są trochę nadmuchane, więc są modne. Do tego niebieskie buty, delikatna gołębia bluzka i zamiast żakietu też kamizelka. I zobaczcie, jaka kamizelka jest uniwersalna. Może być topem, może być na koszulę, może być na t-shirt i od razu dodaje całej stylówce elegancji. Tu jeśli chodzi o dodatki, to trochę zaszalałam, są w różnych odcieniach, ale bardzo są podobne do spodni, a buty są właśnie takim delikatnym, ale jednak akcentem kolorystycznym. Oczywiście dajcie mi znać w komentarzach, która z tych stylizacji podoba Wam się najbardziej, którą byście wybrały dla siebie. Wszystkie linki, wszystkie informacje o dzisiejszych ubraniach znajdują się w opisie tego filmu. Wyślę je Wam też w piątek newsletterem, żeby nie zginęły, więc smacznego, częstujcie się, te rzeczy są naprawdę super. I oczywiście, ponieważ jest to odcinek realizowany we współpracy, mamy kod zniżkowy, łatwy do zapamiętania, bo jest to kod O S A, daje piętnaście procent na wszystkie nowości. I do zobaczenia na webinarze w poniedziałek. Jesteście boskie. Buziaki. Pa, pa.